Dzień dobry Państwu, Jakub Zgierski, witam na kanale Nczas Info. Dzisiaj rozmowa z dr Anną Mandrelą, łączę się na Skype'ie. Witaj, cześć.
Cześć, pozdrawiam, witam wszystkich widzów.
Zanim przejdziemy do wątków, które przygotowaliśmy, oczywiście kilka tradycyjnych ogłoszeń wstępnych. Zapraszam do zamawiania najnowszego numeru Najwyższego Czasu. Na okładce nasz wspaniały rządzący w Polsce i różne nowinki, które przychodzą z Unii Europejskiej, niekoniecznie dla nas dobre, ale też wiele innych ciekawych artykułów, tematów, więc jak zwykle warto zaglądać do naszego dwutygodnika. Na pewno polecam zajrzeć do Biblioteki Wolności, gdzie są książki, które wydajemy i które też sprzedajemy z innych wydawnictw. Warto powiedzieć, że zmiany klimatu, przedsprzedaż trwa w zasadzie do niedzieli i ta książka już do nas dotarła fizycznie, więc jeszcze w tej promocyjnej cenie tą książkę, czyli Opus Magnum profesora Kowalczaka, można właśnie zdobyć w tej niższej promocyjnej cenie do niedzieli, więc warto się śpieszyć, później już będzie cena standardowa. Zaczynamy wysyłkę prawdopodobnie w poniedziałek, więc zachęcam. Druga w przedsprzedaży jest książka, to trochę dłużej pewnie potrwa, to jest książka właśnie, tutaj jak Państwo widzą na banerze, Kampania Konfederacji 23, Brudna Prawda, to redaktor Piwowarczyk i różne meandry tego, co poszło nie tak, a co mogło pójść lepiej, jeżeli chodzi o tę kampanię, bo na pewno każdy miał nieco wyższe oczekiwania. Oczywiście też jest wiele innych ciekawych pozycji, więc warto zaglądać. I ostatnia rzecz, czyli, a w zasadzie przedostatnia, bo jeszcze będzie 1,5%, ale tutaj jest możliwość wsparcia nas przez Buy Coffee, czyli takie symboliczne, ale i też w sumie materialne postawienie kawy. Zachęcam, żeby było co pić, to właśnie można postawić kawę. No i ten 1,5%, mamy teraz okres rozliczeniowy, więc tym bardziej też 1,5% można przekazać, żeby te pieniądze się nie zmarnowały, tylko poszły na coś sensownego. I jest książka w prezencie, więc zachęcam. Teraz przejdźmy już do konkretu, bo mamy takie dwa główne zagadnienia. Pierwsze zagadnienie wynika nie tylko z daty 1 marca, który niedługo będzie, ale też z tego, co planuje Ministerstwo Edukacji pod nowym zarządem, zarządem pani Nowackiej. Generalnie na razie pojawiły się takie propozycje, które w mediach trochę się rozeszły, mianowicie propozycje, żeby okroić podstawę programową, między innymi z historii, i właśnie usunąć pewne wątki, które rzekomo są mało istotne, a one dotyczą takich zagadnień, które raczej my uważamy, mówiąc szeroko, my uważamy za istotne, na przykład Wyklęci, ksiądz Piotr Skarga, bohaterowie czasów okupacji. Generalnie jest albo usunięcie jakichś wątków, albo ich takie spłaszczenie, jak na przykład z Wołyniem, że nie ma ludobójstwa na Wołyniu, tylko jakiś tam ogólnie konflikt polsko-ukraiński, który przecież można przedstawić dosyć właśnie, jak powiedziałem, w spłaszczonej formie. No nie wiadomo, czy to jeszcze przejdzie, ale zapowiedzi są właśnie takie, jak powiedziałem. No i pytanie, o czym to świadczy.
Drodzy Państwo, przede wszystkim jako osobie, która pisze książki o żołnierzach wyklętych, to przykro mi, bo ja cały czas to widzę, że ten temat zamiast takiego podejścia, że naprawdę upamiętnimy te postacie, to jest cały czas wykorzystywany do przepychanki politycznej. Bo z jednej strony mieliśmy wcześniej rząd, który te tematy, można by powiedzieć, miał gdzieś w zanadrzu, jeśli chodzi o nawet i kampanię wyborczą, ale ostatecznie żaden taki naprawdę porządny film o tych bohaterach nie powstał. Tutaj ostatnio też omawialiśmy sobie film Raport Pileckiego, gdzie wręcz był w niektórych momentach w niekorzystnym i kłamliwym świetle przedstawiony Pilecki. Ja teraz też wybieram się na film o Rudolfie Hessie, też go będę analizować, ale też na film o Rudolfie Hessie duże pieniądze i nawet ma być nominowany do Oscara, a dlaczego właśnie porządnych filmów nie zrobić o naszych bohaterach, żeby ich całemu światu przedstawić. I jak to było rzeczywiście w kwestii tego nauczania? Ja czasami mam okazję bywać w szkole, nawet ostatnio. Jest to lepiej lub gorzej, w zależności od klasy. Jednak bardzo często ci uczniowie nie wiedzą nawet, że pierwszymi więźniami Auschwitz byli Polacy. Z wiedzą na temat Pileckiego to jest różnie w zależności, czy mam taką klasę, która ma nauczyciela, który już im to wytłumaczył i dlatego ja jestem akurat przez tego nauczyciela zaproszona, ale do innych klas, gdzie pewnie nawet byłabym nie zapraszana, to ja nawet nie wiem, czy teraz się o tym mówiło. Więc jest taki duży problem, ale jak to zrobić, żeby rzeczywiście to miało ręce i nogi. Rzeczywiście po długiej nieobecności w podstawie programowej pojawiła się Inka i Pilecki, zaraz sobie o tym powiemy, ale mimo próśb jako lektura obowiązkowa na języku polskim, mimo wszystko raporty Pileckiego nie trafiły do tego spisu lektur obowiązkowych. W pewnym momencie trafiły do lektur uzupełniających, a wiemy, jak to jest z lekturami uzupełniającymi. No, raczej nikt ich nie czyta, bo dzieciaki są zajęte czym innym. Ja też ostatnio rozmawiałam z nauczycielkami, jak to jest z tą nową podstawą programową historii, nie tą, która ma nadejść, tylko tą, która była po zmianie w 2017 roku. I tutaj taki pierwszy duży problem, że jeśli tak to wygląda, że będą takie zmiany co 4 czy to co 8 lat, tutaj jedni, tutaj drudzy, no to bardzo to działa na niekorzyść, bo jednak dobrze, jak jest jakaś taka stabilność tego programu nauczania. W 2017 roku wprowadzono, nie mówię, że tutaj były złe intencje, może te intencje były dobre, coś takiego, nawet nie wiem, Kuba, czy wiesz, że w czwartej klasie podstawówki nie jest tak, jak Jakby ja miałam historię, to zaczynaliśmy historię od Sumerów, cywilizacje starożytne, Grecja, Rzym i tak dalej, po prostu chronologicznie przez epoki, a tutaj ta czwarta klasa miała być tak potraktowana, żeby to było wprowadzenie do historii, ale zarazem pokazanie najważniejszych faktów w historii Polski w pigułce, więc mamy jakieś wprowadzenie do historii, historię mojej rodziny, regionu, potem właśnie różne fakty z historią Polski i ileś takich właśnie polskich bohaterów. To się kończy Lechem Wałęsą jako wielkim bohaterem, z tego co od mam słyszałam, no co też jest tutaj no, dużym takim przekłamaniem, bo powinno się to skomplikowane zagadnienie też odpowiednio opowiedzieć i na pewno nie w czwartej klasie, gdzie dzieci jeszcze po prostu dopiero mają wprowadzenie do historii. Moim zdaniem mimo wszystko takie przejście przez epoki, jak to było wcześniej, byłoby lepsze, z tym, że może właśnie tą drugą wojnę światową należałoby już wprowadzić i nawet zakończyć w siódmej klasie, żeby ósma klasa mogła być już poświęcona na ten cały okres powojenny i tutaj dokładnie opowiedzieć o zbrodniach komunistycznych, czy to o żołnierzach wyklętych. Na ten moment to wygląda tak, że dzieciakom w czwartej klasie, dla mnie to jest jednak za młody wiek. Ja zwykle z wykładami o Pileckim czy o innych bohaterach chodzę do klas siódma, ósma i liceum. W czwartej klasie oni ni stąd, ni zowąd, nie wiedząc o całej historii wcześniejszej Polski, poznają Inkę i Pileckiego, a potem w tej ósmej klasie jest tak tego nawalone, bo jest i cała druga wojna światowa i różne wątki powojenne, ale łącznie nawet z Chinami, z Koreą Północną i z różnymi innymi krajami, że ja tam tych żołnierzy wyklętych w tej ósmej klasie, tam gdzie to by było ważne, nie widziałam. Więc tutaj jest nie tyle potrzebna jakaś przepychanka polityczna, którą mamy co kilka lat, tylko żeby ktoś to wreszcie zrobił z sensem, zarówno jeśli chodzi o edukację, jak i jeśli chodzi o porządne filmy, bo publikacje powstają takie czy inne, ale dopóki nie będziemy mieć rzeczywiście porządnych filmów, na przykład nawet o siostrze Izabeli, tutaj też rozmawialiśmy kiedyś o książce, taki film warto by zrobić, dlaczego nie, a tego po prostu nie ma.
Mhm. Jak patrzę tutaj, takie omówienie w jednym z artykułów, to nie dotyczy, te zmiany nie dotyczą tylko pojedynczych postaci, typu jak Inka czy Pilecki, jak powiedziałaś, ale ogólnie jak przejrzymy różne wieki, różne okresy, to z każdego jest coś ucięte i tak można to do wspólnego mianownika sprowadzić, że to jest takie usuwanie tych chrześcijańskich elementów, chrześcijańskich korzeni, chociażby jeżeli chodzi o średniowiecze, no to usuwamy świętego Tomasza z Akwinu, przed średniowieczem, czy raczej w tym wczesnym średniowieczu powiedzmy, w ogóle cała rola chrześcijaństwa w budowie czy odrodzeniu Europy po okresie barbarzyńskim, to wszystko jakby tam znika, nie ma większego znaczenia.
Jeżeli chodzi o rewolucję francuską, to na przykład ludobójstwo w Wandei znika, a propos, to był ostatnio film prezentowany w kinach, też go oglądałem i wydawał mi się naprawdę, naprawdę ciekawy, bo jest to dosyć zapomniany wątek, więc właśnie to ludobójstwo Wandei znika. No i właśnie po kolei różne okresy jakby tracą te elementy, które są dosyć istotne, aby zrozumieć dzieje Polski czy Europy w tym kontekście bardziej cywilizacyjnym, prawda?
No na pewno pod tym kątem te zmiany są na niekorzyść, jak chociażby jak można mówić o historii Polski bez chrztu Polski. Myślę jednak, że wiele z tych zmian nie przejdzie. Wiele z tych kwestii, o których powiedziałeś, chociażby ludobójstwo w Wandei. Ja mimo wszystko jestem ciekawa, kto z nauczycieli o tym uczył, bo jedna rzecz to jest ta podstawa programowa, a druga rzecz, co naprawdę jest na lekcjach. Jednak jeśli mamy tych nauczycieli starej daty, którzy mimo zmian programowych, oni są przyzwyczajeni, że powtarzają co roku to samo, no to przez wiele lat to w tym kontekście nie było uczone. Trzeba tutaj by też dokładnie przejrzeć, jak to teraz było w podręcznikach, aczkolwiek fakt, że teraz to będzie wszystko zmierzać w kierunku takim, żeby jak najmniej było tych wartości katolickich, jak najmniej tych wartości narodowych. Też przekłamania historii, jakie mamy chociażby przy okazji 1 marca, jak słyszeliśmy, pani Agnieszka Dziemianowicz-Bąk w swoich mediach społecznościowych pisała, że jako tak zwana ministra, która nadzoruje Urząd do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, że ona już poleciła, żeby ten urząd nie organizował wydarzeń, które upamiętniają chociażby Brygadę Świętokrzyską Narodowych Sił Zbrojnych. No i to jest też takie niezrozumienie historii Brygady Świętokrzyskiej. Ona twierdzi, że Brygada Świętokrzyska splamiła rzekomo swój mundur kolaboracją z hitlerowcami. To nie była prawda. Historycy to powszechnie uznawają. Warto tutaj też wspomnieć o obozie w Holiszowie, gdzie Brygada Świętokrzyska wyzwoliła obóz, wyzwoliła więźniarki, w tym wiele Żydówek, które inaczej zostałyby przez Niemców zamordowane. I o tym się nie mówi. I jest przyzwolenie na takie fałszowanie historii polskiej. Takie osoby są u władzy. I no to jest bardzo przykre, ponieważ z jednej strony młode pokolenia nie będą miały skąd tej wiedzy czerpać, ale z drugiej strony, jak tutaj rozmawiam z ludźmi, też będzie kilka wywiadów na ten temat na moim kanale. Tak od razu też pozwolę sobie zaprosić, bo między innymi 1 marca Leszek Żebrowski będzie u mnie na tym kanale, też te wszystkie niuanse wyjaśniał, jeśli chodzi o Brygadę Świętokrzyską. Bardzo często tutaj są powielane po prostu te twierdzenia propagandy komunistycznej, które nie zostały do dzisiaj odkłamane. Plus jest taki, że podobnie jak to było wcześniej, ten temat żołnierzy wyklętych, te wszystkie tematy patriotyczne, one zaczną żyć oddolnie. Będzie więcej spotkań, czy to dla młodzieży, czy dla dorosłych. Ja już to dostrzegam. I tutaj, jeśli chodzi o edukację, to na wielu różnych poziomach dzieje się źle. Jakimś ratunkiem mogłoby być moim zdaniem prywatne szkolnictwo rozwijane właśnie w takim duchu patriotyczno-katolickim, czy też nauczanie domowe, ponieważ tak jak to widzimy, no to trudno jest w takiej sytuacji, że by też ci uczniowie byli taką ofiarą przepychanki politycznej, że tutaj mamy takich ludzi do władzy, więc będzie jak najmniej patriotyzmu, będzie jak najbardziej na lewo. Później dodamy te wątki, ale też w ramach takiego tylko politycznego, żeby to nawet w czwartej klasie władować, żeby to wszystko po prostu było na stałe i po prostu przemyślane od początku do końca.
Mhm. I teraz zastanawiam się nad tym, bo chociażby przy wyborach prezydenckich kojarzy mi się to, że jeśli chodzi o wyborców Konfederacji, że wiele osób wahało się nad tym, czy głosować na Andrzeja Dudę, czy na Rafała Trzaskowskiego. To oczywiście jest taki wątek poboczny, ale on wskazuje na pewną rzecz. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że było za co krytykować partię rządzącą wcześniejszą. Często w tych środowiskach konfederacyjnych panuje to hasło PiS, PO jedno zło, które też można jakby rozważyć, ale jakby chyba każdy nawet podskórnie odczuwa, że po 15 października w różnych sferach, a teraz jak widzimy w edukacji, chyba idzie gorsze, tak? Gorsze niż to, co było, prawda? Więc zastanawiam się po prostu, czy pewne osoby, którym zależało na tym, aby obalić poprzednią władzę, czy teraz będą <laughs> jakby zadowolone z tego, co teraz będzie się działo, bo będzie to po prostu równia pochyła, prawda? Oczywiście nie bronię tamtej władzy, chodzi mi raczej o to, czy nie idziemy w jeszcze gorsze jakby realia.
No Kuba, tutaj jest takie długie zagadnienie, może nawet na kilka programów. Możemy patrzeć z jednej strony, tak jak to powiedziałeś, możemy patrzeć szerzej pod kątem takich teorii, które no raczej są już do udowodnienia, nie są jakimiś takimi teoriami spiskowymi, że jeśli mamy taką politykę z góry zrodzoną na konflikcie, czyli z jednej strony mamy taką siłę, z drugiej taką, ale w wielu kwestiach, czy to w kwestiach polityki związanej z Unią Europejską, zgoda jest taka sama, różne tutaj uległości, tylko mamy pewne takie pozory, no to rzeczywiście jedna strona gra bardziej prawicową pod kątem tych wartości patriotycznych, druga strona idzie w drugą stronę i oczywiście tutaj pozornie jest tak, jak mówisz, ale jeśli my na to popatrzymy długofalowo, jest to taki zaprojektowany niejako projekt, że co kilka lat ma to się zmieniać, będzie taka siła, będzie taka, taka, to społeczeństwo jest totalnie podzielone. Bo tutaj jest cały czas w wielu kwestiach i tym żyją media, wywoływanie takiego sztucznego konfliktu. Cały czas podkreślanie tych kwestii, które mogą tylko Polaków podzielić, zamiast takich kwestii, które mogą jakoś nas połączyć. I więc i tak wydaje mi się, że naszym priorytetem powinno być w tej kwestii tutaj politycznej wyjście z tego układu, po prostu, żeby pozwolić rządzić i moim zdaniem no, w tym kierunku zawsze to hasło było PiS-PO jedno zło, żeby pozwolić rządzić komuś z tego układu. I nagle okaże się, że wiele z tych tematów, które są trochę sztucznie podkręcane, po prostu gdzieś się skończy i będzie normalność, wiesz, bo moim zdaniem ja też się spotykałam, jak pisałam te książki, czy choćby Niezłomną Zakonnicę, czy choćby Pileckiego, z wieloma ludźmi, którzy rzeczywiście traktują te postacie jako bohaterów. To są bohaterowie uniwersalni, to nie są bohaterowie na czas, jak będzie rządzić Prawo i Sprawiedliwość, a jak przyjdzie Koalicja Obywatelska z Lewicą, to już ich wykopię, bo my mamy inne te. To są bohaterowie po prostu uniwersalni, którzy powinni być dla każdego, którzy nie powinni być wykorzystywani do tego, żeby to społeczeństwo dzielić dla takiej czy innej ideologii. I mi się marzy, żeby po prostu już był koniec tej takiej przepychanki. Tutaj przyjdą jedni, tutaj przyjdą drudzy, tylko żeby była taka po prostu normalność i żebyśmy mogli ich godnie upamiętnić. To, co się też teraz dzieje, to jest po prostu wykorzystywanie tych tematów na ulicach. Zobaczymy, jak będzie 1 marca w tym roku. Rzeczywiście, ponieważ mamy te różne zmiany, to z jednej strony będą oddolne marsze, może nawet z większą pompą niż w latach ubiegłych w wielu miastach, bo też gdy był PiS do władzy, to ludzie już pozapominali. Wiele osób po prostu, był ten temat właśnie żołnierzy wyklętych, kiedy nawet przed dojściem PiSu do władzy, to on był najbardziej popularny, takie książki się najbardziej sprzedawały, a potem nagle no rzekomo mamy prawicowy rząd, który się tym zajmie, który to wprowadzi, to te oddolne organizacje jakoś przestały iść w tym temacie, a rząd też nic konkretnego tak naprawdę nie robił. I teraz znowu te organizacje budzą się oddolnie, ale też dla konfliktu politycznego będą jakieś kontrmanifestacje, a w tym wszystkim, to też u mnie powiedział na wywiadzie Leszek Żebrowski, Nikt nie myśli, żeby naprawdę się w tę historię wczytać, żeby naprawdę je zrozumieć, żeby naprawdę zrozumieć, jak wyglądały te realia polityczne w Polsce po wojnie, że wyklęci to nie tylko jest Bury, czy Brygada Świętokrzyska, czy ci żołnierze, którzy żyli w lasach, że właściwie każdy mógł w tamtym czasie trafić do więzienia, że to byli harcerze, to były nauczycielki, to były zakonnice, jak siostra Izabela, o której pisałam. I tutaj jeśli my to przedstawimy tak, jak naprawdę było, to Polacy też inaczej na to spojrzą, a tworzenie cały czas takiego konfliktu uniemożliwia nam po prostu takie normalne podejście do sprawy.
Mhm. No tak, zgadzam się z tym podejściem. Też można właśnie powiedzieć, że ten wstrząs polityczny, który nastąpił w Polsce, też mógł wiele środowisk obudzić, że trzeba zabrać się do roboty. Tych wstrząsów jest troszeczkę i właśnie drugi wątek, który zaplanowałem, dotyczy tego, co zaszło w wydawnictwie Freedom. Tutaj króciutko przeczytam, że w środę rano Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, czyli ABW, weszła do siedziby wydawnictwa Freedom w Częstochowie, również do prywatnego mieszkania Tomasza Stali, a nawet na działkę letniskową. I z tego, co czytamy, to stało się z powodu takiego, można powiedzieć, zgłoszenia czy donosu, którego dokonało Muzeum Auschwitz-Birkenau. No i chodzi o jakieś tam bardzo groźne książki, niepoprawne politycznie, ale co ciekawe, między innymi takie, które wyszły w 2022 roku, czyli 2 lata temu, więc jakby dopiero chyba się te służby obudziły, że coś jest nie tak, rzekomo. O co dokładnie chodzi w tej sytuacji?
Też o sprawie niedawno się dowiedziałam, będę jeszcze dopiero z Tomkiem rozmawiać, natomiast z tego, co już słyszę, to sprawa ma drugie dno, tak niektórzy przypuszczają, ponieważ Tomek kandyduje teraz, Tomasz Stala z wydawnictwa Freedom na prezydenta Częstochowy, więc być może, tutaj nie chcę wyrokować, ale być może gdyby nie ta kandydatura, to ta sytuacja w ogóle by się nie wydarzyła, bo tak jak powiedziałeś, to nie są jakieś nowości, to są książki, które były wydawane wcześniej.
Mhm. Mhm.
Z tego, co rozumiem, to głównie chodziło o książki Dariusza Ratajczaka, ale też później zostały zarekwirowane inne książki, tak dosyć chyba przypadkowo, jeśli miały cokolwiek związane na okładce z tematyką żydowską. Główny powód to były książki Dariusza Ratajczaka. Ja dokładnie tych książek nie mam prześledzonych, tak właściwie gdy teraz się dowiedziałam sobie, trochę starałam się przypomnieć całą sprawę, o co tutaj chodzi, ale też od razu chcę powiedzieć, że Tomasz Stala, wydawnictwo Freedom to jest takie wydawnictwo, gdzie on jest otwarty na wydawanie po prostu wszystkiego, czego nikt inny nie wydaje. I on wydaje różnych autorów o różnych poglądach i to, że on wyda jakąś publikację, też nie znaczy, że on się z tym w 100% zgadza. On teraz wydaje różnych autorów, którzy ze sobą też się nie za bardzo lubią i sprzeczają i czasami są tutaj małe konflikty, że jeden z autorów mówi, czemu tego wydajesz, a ty czemu tego? No i on właśnie raz mi przez telefon się z tego żalił, że on po prostu chce wydawać wszystkich, chce być taką platformą wolności słowa, gdzie wszystko może być przekazane. O co tutaj chodzi z panem Dariuszem Ratajczakiem? No tutaj jest też taka duża historia, która potem no, źle się dla niego zakończyła. Został wydalony z pozycji wykładowcy na Uniwersytecie w Opolu. Też ta jego śmierć tutaj dokładnie nie znam, jest taka też niewyjaśniona kwestia jego śmierci. On pisał książki i tutaj do końca też nie wiem, jak tutaj te fragmenty interpretować, ponieważ on opisywał różne poglądy rewizjonistów, którzy negowali taki czy inny aspekt związany z Holokaustem. Czy to jeśli chodzi o liczbę ofiar, czy to jeśli chodzi na przykład o istnienie komór gazowych. I teraz on się tam nie odniósł krytycznie do tych poglądów. On je przedstawił, być może nawet z jednego stwierdzenia można by wywnioskować, że niejako je popiera. Ja tutaj od razu powiem, że nie zgadzam się, jeśli je to popiera, bo nie wiem, czy tylko to przedstawiał, czy to popiera. To w kwestii istnienia komór gazowych nie zgadzam się z tymi stanowiskami, ponieważ sama jako tutaj osoba, która jeździła chociażby do Muzeum Auschwitz robić badania, czy która pisała o Witoldzie Pileckim, czy tutaj zajmowała się Tadeuszem Pietrzykowskim, no to mamy dużo relacji, że ta masowa zagłada była. Kto temu zaprzecza, to też zaprzecza zagładzie Polaków, bo też mieliśmy transporty z Zamojszczyzny Polaków. Pietrzykowski był świadkiem zagazowania Polaków z Zamojszczyzny. Co ciekawe, o tym bardzo mało się mówi. Natomiast dla mnie ta kwestia niech wzbudzi dyskusję, ponieważ jeśli mówimy o kłamstwach historycznych, to co wolno, a co nie wolno mówić, bo mamy Grabowskiego, Engelking, mamy tych kłamców, mamy tych wszystkich, którzy oczerniają Polaków za rzeczy, których oni nie zrobili. Mamy kwestię obozu KL Warschau, gdzie ginęli Polacy, gdzie nawet historycy, którzy się sprzeczają, też niektórzy twierdzą, że tam były też komory gazowe, gdzie zmordowani byli Polacy, ale historycy, mimo że się nie zgadzają w różnych szczegółach, są zgodni, że to było na terenie dzisiejszego Muzeum Polin. Dlaczego tam nie ma upamiętnienia? Dlaczego oto my się nie dopominamy o swoje i dlaczego polski IPN nie stoi w interesie polskim? Tutaj była też ta pamiętna zmiana ustawy o IPN-ie, gdzie różne środowiska zagraniczne nie pozwoliły przeforsować tego, żebyśmy mieli ustawę, że każdy, kto Polakom niesłusznie przypisuje jakiś tutaj współudział za zbrodnie niemieckie, hitlerowskie, powinien odpowiadać przed sądem. Tego nie ma. Więc jesteśmy w takiej sytuacji, że można Polskę na arenie międzynarodowej szkalować jak się da, zakłamywać historię, nikomu się nic nie dzieje. Natomiast wystarczy tutaj jakkolwiek cokolwiek powiedzieć, żeby być już posądzony o tak zwany antysemityzm. Tutaj też przy okazji powiem, no bo mówimy o wydawnictwie Freedom, mówimy o żołnierzach wyklętych. Wydawnictwo Freedom jako też wydawnictwo, które wydaje wszystko i to też nie znaczy, że ja się zgadzam z wszystkimi książkami, które tam są, wydało już drugą edycję mojej książki Kto zdradził Pileckiego. Pierwsze to było Stowarzyszenie Marsz Niepodległości, ale jak wiesz, tam potem już różne były zawirowania, więc nie dało się wznowić, więc wznowienie z wydawnictwem Freedom. I tutaj też jest kwestia zakłamywania historii, ponieważ ja tutaj piszę o tym, drodzy Państwo, że dwóch współpracowników Witolda Pileckiego, czyli Leszek Alchimowicz i Wacław Kuchciński, ja jako pierwsza ich pokazuję tak naprawdę w dobrym świetle. Pokazuję, że oni dla organizacji dostarczyli bardzo dużo dokumentów, niektórych w dzisiejszym świetle niepoprawnych politycznie, ponieważ oni dostarczyli dokumenty mówiące o tym, że czołowe stanowiska w MBP, w urzędach bezpieczeństwa stanowili w tamtym czasie Żydzi i to nie jest żaden antysemityzm, tylko prawda, tak było. Mamy tutaj, co też opisuję w tych wszystkich książkach Józefa Różańskiego, Goldberga i innych, którzy torturowali Polaków. Czy to dzisiaj też jest niepoprawne politycznie? No czy za to też to są fakty historyczne, tak? Więc po prostu badajmy fakty. I co ciekawe, Kuba, oprócz tej książki, która tutaj dokładnie to opisała, odkłamała historię, to IPN się tym akurat nie zajmuje, że dalej rodziny tych dwóch osób, Alchimowicza i Kuchcińskiego, są szkalowane, bo teraz ma wejść na ekrany, nawet nie na ekrany film, kiny, tylko tak ma być właśnie gdzieś po jakichś domach kultury. Pan Tadeusz Płużański ma jeździć z takim Właśnie filmem, chyba to się nazywa Operacja Klasztor, gdzieś tutaj miałam zapisany tytuł, to ona właśnie doprowadziła między innymi do tych aresztowań w grupie, ale zupełnie inaczej są tam przedstawione fakty niż w dokumentach. Ja tutaj konkretnie opieram się na dokumentach, no i tam są zafałszowania, które konkretnie do dzisiejszego dnia w te dwie rodziny uderzają. Kryptonim Klasztor, taki będzie tytuł tego filmu, więc jeśli ktoś ten film będzie mieć okazję zobaczyć, to tutaj może sobie porównać dokładne dokumenty, jak te ostatnie lata Witolda Pileckiego wyglądały i komu zależy, żeby to dzisiaj tak zakłamać.
Mhm.
Więc jeśli walczymy o prawdę historyczną, to walczmy we wszystkich aspektach, przede wszystkim o prawdę dotyczącą tutaj nas, Polaków, bo to Polska jest teraz najbardziej szkalowana na arenie międzynarodowej. Dlaczego IPN nie interweniuje, jeśli mamy antypolskie filmy, antypolskie publikacje, których jest tak wiele?
Mhm. Jeżeli chodzi właśnie o odkłamywanie historii, to u nas w Bibliotece Wolności jest kilka egzemplarzy jeszcze tej Twojej książki o Witoldzie Pileckim. Tutaj możemy pokazać duchowość i charakter Witolda Pileckiego, to akurat takie wątki bardziej opisujące jego poglądy, jego życie duchowe, więc też zachęcamy oczywiście do zapoznania się z tą publikacją. Myślę, że tutaj już postawimy kropkę. Bardzo dziękuję Ci za dzisiejsze wystąpienie i za przedstawienie tych dwóch wątków, które zaplanowaliśmy. Zanim się jednak pożegnamy, to jeszcze raz tylko szybciutko powiem, że można nas wspierać poprzez Buy Coffee. Można przekazywać 1,5% w ramach rozliczeń PIT. Można zamówić wiele ciekawych książek, na przykład te, które zapowiedziałem. Też na pewno Encyklopedię Antykultury pokażę, skoro mam okazję, to ona jest też dostępna w Bibliotece Wolności i cały czas jakoś tam powolutku schodzi, więc zachęcam też, żeby pomóc w tym procesie schodzenia ze stanów magazynowych. I cóż, i zachęcam właśnie do subskrybowania, śledzenia kolejnych materiałów, ponieważ YouTube nie ułatwia, często demonetyzuje materiały, więc warto, aby Państwo nam pomagali, jak najbardziej jest to możliwe. Naszym gościem była dr Anna Mandrela. Wielkie dzięki.
Serdecznie dziękuję.
Dzięki raz jeszcze. Do usłyszenia.